To co, startujemy na magnesik? To idziemy. Witajcie. Wybieram się właśnie z synem yy, na rzeczkę. Tutaj sto metrów obok mojego domu, także niedaleko. Yy. Chciałbym wam przekazać jedną ważną rzecz. Otóż mój kolega TUPTACZ Ringo prowadzi teraz konkurs yy, na YouTubie na wymyślenie nazwy dla jego dwóch wykrywaczy. Oczywiście musicie zasubskrybować, to znaczy musicie, no jeśli chcecie, nie będziemy oczywiście nikogo do tego zmuszać. No ale fajnie by było, gdybyście zasubskrybowali jego kanał, no i nadali mu dwie fajne nazwy dotyczące właśnie tych wykrywaczy, także zachęcam serdecznie. Tu jest nasz domek, tam jest domek mojego dziadka, czyli, <laughs> czyli za niedługo można powiedzieć, że już nasz, wspólny wszystkich. A tutaj mamy rzeczkę, czyli praktycznie rzut kamieniem. I to są właśnie uroki mieszkania na wsi. Ale zobaczymy, co ta rzeczka kryje. Być może po prostu będzie tak, że pójdę tylko rzucić parę razy i nic nie wyciągnę. No ale zobaczymy, dobra. Siemaneczko! Nie pal tyle papierosów. Palenie szkodzi zdrowiu. A dzisiaj z wujkiem robię właśnie rynny tutaj, montujemy. Na razie wujaszek na godzinkę musiał gdzieś wyjechać, ale będzie później. Także dzisiaj pewnie dokończymy. No a w międzyczasie magnesik, nie?
Teraz by
Ta, niech lina namaka. Pierwszy rzucik.
No.
Patrzymy, co tam ciekawego wyciągniemy. Bądź nie wyciągniemy, nie? No bo mówię, zobaczcie, pięćdziesiąt metrów jest domek. Nie pal tyle. Na razie pustka. Pierwszy rzut i pusto. No w końcu! Zobaczcie, jak daleko poszliśmy. <laughs> Czysta nasza rzeczka jest mazurska, ale jakiś tam drobny fancik wpadł. Ta, to liczy się przyjemny wypad synem, nie, Kubuś?
Pokaż, no.
Co byś chciał powiedzieć fajnego yy, naszym widzom?
Nie wiem.
To pozdrów tam.
No jakiś kawałek metalowej blaszki.
Kino.
Dobra, na razie odłożymy. Powiedz, pozdrawiam wszystkich widzów.
Pozdrawiam wszystkich widzów.
No widzisz.
O, tam tata, tata, patrz, tam rybka mała.
Skromny chłopak, ale daje radę. Mamy kolejny drobny fancik na otarcie łez. <laughs> Znowu jakiś tam
Nie są.
kawałek blaszki. Uważamy na kleszcze. No bo mówią, że teraz jest ich tak dużo.
No.
Także jak wrócimy do domu, to będziemy musieli się dokładnie przejrzeć. Drobnica. Drobnica. Pamiętam, jak kiedyś chodziłem z wujkiem na tą rzekę, to były tutaj naprawdę fajne ryby. A w szczególności pstrągi. No a teraz oprócz ciernika i jakiejś tam tęczówki nie ma nic.
Tam o. I pokaż tata tam, gdzie ryba, tata.
No ale jak ludzie szambo leją do rzeki, no to czym się dziwić, nie?
Tata, patrz, tam jest ryba.
Jest rybka?
O, jest.
Zaraz ją wyłowimy. Rybka lubi pływać.
O, tu tam, o tam.
Kolejna drobnica.
No ja tak widziałem.
Nie wiem, co to jest, ale odkładamy.
No,
Znowu drobnica.
pokaż.
Kawałek metalowej rurki. Zobacz, synu.
No.
No i gwoździk.
No.
To sobie odłożymy. Weź tam połóż. Położysz tu? Masz, synek, odnieś.
Okej. Okay. Coś tam jest w środku. Bo ja się tam...
Dużo drobnicy mamy, nie, Kubuś?
Tata.
Co znalazłeś, synku? A nie, to, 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 to co złowiliśmy, to wrzuć do tego.
A no.
Zobaczcie. Jest haczyk na grubą rybę. A tutaj żabka się przed nami chowa. Ta, ale jej nikt nie będzie ruszał, niech tam sobie pływa.
Tam o. Znalazłem pomarańczowego.
Rękawiczki na razie zostaw. A, bo ja mam zdjęte, no to i ty chcesz. To ja zaraz założę.
Nie, no bo, no bo mi za gorąco.
Mamy węgorza. Znowu jakiegoś suma ciągniemy. <laughs> Kawałek pręta. Ty, ale tam. Pogoda jest dzisiaj cudowna. No to taki wypad jest przyjemny, nawet jak się nic nie wyciągnie. Masz. Wrzuć do tego. Do skrzynki. To już nawet mówię, nie chodzi o to, żeby coś wyjąć, po prostu, żeby nawet z synem wyjść się pokręcić. A tutaj jakby wam to pokazać, no może wyjdę, pokażę właśnie. Zobaczcie, tam pracuję. Tutaj jeden sąsiad w odległości gdzieś dwieście metrów ode mnie. Tam nasz domek. Tam domek mojego dziadka. Tutaj ten domek, który ostatnio żeśmy w nim urbexa <laughs> zrobili. Także no wioska, to jest wieś. Po prostu to jest wieś. Cisza, spokój. A chyba teraz to jest naprawdę ważne. Bo jednak jakbym chciał pójść do sąsiada, no to nie mam go na wyciągnięcie ręki. Tak jak niektórzy w bloku. Muszę te dwieście metrów pokonać. Także odległości są odpowiednie, <laughs> wydaje mi się. <laughs> Myślałem, że zaczep. No ale mamy coś większego.
No.
Mamy coś większego, nie, synek?
Tak.
Nie wiem, czy to nie jest kawałek felgi od roweru. Dobra, wrzuć to. Załóż rękawiczki sobie. Znowu jakaś drobnica. No fajnie, fajnie, tu coś jest. To ogólnie rzekę posprzątamy nawet, nie?
No.
Będzie czyściejsza, będą rybki się cieszyły i żabki, nie, synek?
Tak.
Pewnie.
Teraz coś na dwa.
Niech się cieszą.
Ciągnę to.
Sam pokażę. No, kawałek drobnicy. Dobrze. Zawsze to coś tam jest.
Właśnie.
No i to jest już walka. Walka, no bo mój magnes jednak nie należy do tych mocnych. No ale coś tam chapie, nie? O, jest. Jest, proszę bardzo. Znowu kawałeczek stali. Żyła złota. Znowu zaczep. O, teraz chyba... O kurczę. No to teraz pojechaliśmy, synu.
No.
No, z dobre trzy kilogramy. No to już jest, jak to zbir powiada, gruby kotlet.
Przedtem to, to się nie łowiło.
To jest od czegoś nóżka.
Ale potem, no.
No ale od czego?
Ale od robota widać, że.
No nie wiem. Od robota mówisz? <laughs> Masz, wrzuć. Potem przyjdziemy, to rączki dobrze umyjemy.
No.
Teraz to nie są takie duże.
No i znowu walka. Haha. Zobacz, Kubuś, popatrz.
No. Teraz to nie.
Kurczę.
O, to kotwica. Widać, że co to?
Wow. Znowu dwa kilogramy.
A i to kotwica.
Ładujemy do kolekcji, nie? To kotwica?
To tak.
<laughs> No może i kotwica.
No, znowu podszywa.
Epa. Do góry.
No. Jak się o proszę.
Cyk. I takie coś fajnego.
Tata. Przedtem ten to się nie łowiło.
Znowu jakiś zaczepik mamy. Hop do góry. O, sprężyna jest. Dobrze, że nie śruba, nie?
No.
<laughs>
Prężynka.
Sprężynka.
No.
Od jakiegoś tapczaniku pewnie.
No. Albo...
O! Jest! Pierwszy fant mojego synka. Pokaż, co tu masz. O, jakiś kawałek rurki.
No.
To co, do kolekcji pakujemy, nie?
Tak.
No to do kolekcji pewnie. O kurde, widzisz.
Ja umiem trafiać.
Tata jakiego cela ma wielkiego.
Tata, ja umiem trafiać. Wiesz, dawaj.
Albo gałąź, albo coś mamy znowu. O, ale chyba mamy coś.
Dużego bardzo.
Zobacz, jaka obejma.
No kurde, ja.
No, trochę złomu jest. Zdaje się blisko domu, ale... Ale fajnie.
Ale dała.
Jest. Obejma metalowa.
No wtedy będą jeść rybki. Nie?
Rybki obejmy będą... O kurde. O! <laughs> Haha, się wykotłowałem. <laughs> Falstart. Patrzcie, jaki konkret zaczep. No. Ale rura w ziemi siedzi, także nic z tego. Chyba że jakbym miał łopatę, no to wtedy mogę powalczyć. Przeszliśmy troszeczkę dalej, ale tutaj za bardzo nie ma nic.
No.
Najwięcej fantów jest tutaj właśnie blisko tego domu mieszkalnego. To znaczy kiedyś mieszkalnego, tak? No ale widać, że gospodarze coś tam wyrzucali tu do rzeki. A druga sprawa jest taka, że tam, gdzie dno jest wypukane, czyli najbardziej na zakrętach, to tam jest najwięcej fantów. Tam, gdzie dużo mułu jest, to nie bardzo.
A ja widzę tam tyle.
Później jeszcze podsumujemy. Idzie do nas mama. Każdy chce magnesem rzucać. Mama, babcia, dziadek, synek i tata, nie? Cała rodzinka.
To już mieliśmy iść do domu podsumować, ale mamy klucz na sam koniec. Ciekawe od czyich drzwi albo od czyjego serca. Może od serca mojej kobiety.
Pani. Pani. Pani.
Teraz sprawdzimy, czy moja kamerka umie nurkować. No jak się popsuje, to koniec, to już nie będę nagrywał, nie? Ale, no ale producent mówi, że może, także próbujemy.
Hała.
Przeżyła. Dobra, idziemy teraz to wszystko podsumować. Hej. Dobra, Spider-Man, tylko się nie połam. O, już jak pięknie to pomachaj teraz. Pięknie, ładnie, idziemy do domku. Gąska sobie trawkę zajada. Kurki też. Pff, swojskie jajeczka będą, nie? Dobra, lecimy to zważyć.
Ja se grałem, to przegra, to...
Spakowałem wszystko do reklamówki. No i zaraz zobaczymy, ile my tu dzisiaj wytachaliśmy. Dobrze zaczepię. Opa! Ile? Nie wiem, czy będziecie widzieć. Pewnie słabo. Czekajcie. O, jest sześć kilo. Tak. No to taki drobny wypadzik. A tu zobaczcie moje fanty ze wszystkich wypadów. <laughs> Jakieś tam śmieci z Forest Challenge.
Kilka wiaderek. No ale ktoś by powiedział, po co się grzebiesz w tych wszystkich brudach? Ale to nie chodzi o to, to chodzi nawet o to, że po prostu można wyjść, mile spędzić czas. Tak jak dzisiaj przyszła do nas moja kobieta i mówi, że ona mogłaby z nami razem chodzić. A bo to ją relaksuje. Także jest coś w tym, nie? Dobra. A, co jeszcze? No właśnie, wiedziałem, że chcę o czymś powiedzieć, ale tak myślę, co tam mi jeszcze po głowie chodzi. Subskrybujcie Tuptacza Ringo i naprawdę bierzcie udział w jego konkursie, bo tak jak słyszałem, są bardzo fajne nagrody. I tak jak on sam mówił, tych komentarzy stosunkowo może być nie za dużo. No ale znaczy, jak patrzymy, jest ich sporo, chociaż porównu-, porównując do, do, do innych kanałów, no to może być ich trochę mniej. No dlatego te szanse na zdobycie nagród no są naprawdę spore, także wbijajcie na kanał Tuptacz Ringo, yy, subskrybujcie jego kanał, yy, subskrybujcie kanał mój, czyli Kojak. No i co? O, widzicie, co mi syn przyniósł. Także to by było na tyle. Życzymy miłego dnia, tak synku? Pomachaj pięknie. A, widzicie, nawet machać nie chcę. Dobra, na razie, trzymajcie się, hej.